Dobry, dobry, dobry. I dzisiaj zaczynamy, widzowie, 43. odcinek serii Farming Simulator 16. Więc tak, dzisiaj będziemy przechodzić do siewu rzep. Jakiego znowu rzepaku ja? Co ja gadam w ogóle, widzowie? Do siewu kukurydzy. Później w następnym odcinku będą siewy rzepaku i pszenicy. Się zapędził ten ciągnik. Mi tu coś wajcha za ten. Klawisze nie działają. Żem walił <laughs> pięścią, nie, to więc nie dziwić się. <laughs> No nie, dobra, to jest mniejsza przeszłość. Ech, Boże. O, jest, dobra. No i co, dzisiaj będziemy siać. Czekajcie. O. Cipi, cipi, ciopa, ciopa. I siejemy, no nie? Zatrudnimy pracownika, bo mi się nie chce siać. Damy, to jest żmudna robota. O, to się nazywa ciągniczek, no nie? O. Mówiłem, że w poprzednim odcinku, że tutaj będzie kukurydza. Jak wtedy była ta kukurydza nasza piękna. 4 odcineczki, czy chyba 5 odcinków temu. 5 odcinków temu. A piękna nasza kukurydza. Więc tam będzie rzepik. A tam będzie nasza pszenica. <laughs> Szczerze to teraz zbieram na nowy siewnik i na nowy rozrzutnik, no nie? Żeby mieć. Później pomyślimy w dalszej przyszłości o ciągniku. Jeszcze trzeba będzie później przyczepę kupić nową. O rozrzutniku i siewniku, bo tym mi się nie chce tak długo siać, bo to jest żmudny siewnik. Wiem, że fajny, taki jak polski, trochę może taki angielski. No nie angielski, ale polski tak wygląda trochę jak na polski, jak w takich nowoczesnych tych farmach, ale ja wolę tego rozkładanego, tak jak ten mój nowy kultywator. Kupimy sobie także nowy rozrzutnik, będzie raz ciach robota, przynajmniej, i więcej pojemności będzie miało to, no nie? Więc tak, powiem. No i może później uzbieramy na nową przyczepę i jeszcze później kupimy nowe pole, a potem nowy ciągnik. O, no nie? No, ale na razie tym Steyrlem, czy jak on tam się nazywa, o tym ciągniczkiem fajnie gra, więc nie musimy na razie go zmieniać, bo mi szczerze się fajnie tym gra, no nie? No. Naprawdę jest fajny. No.
Uff, ten pracownik jest bardzo pożyteczny. Ja nie lubię, pamiętacie, jak w tym poprzednim odcinku mówiłem, że źle obornik rozrzuca, no bo on tak zakręca głęboko, a to ten to tylko tak skręca i tyle. Właśnie też mi będzie tak potrzebne, bo też będę musiał tak włączać tego później pracownika, co będę miał, jak będę miał już później nowy siewnik, bo też będzie tak zakręcał dziwnie, no nie? No, na siewniczek też jeszcze musimy sporo kaski uzbierać. No. Mało kasiory. Gdzie ja lecę, no nie? Czekajcie, wam zaraz pokażę. Sumka moja to jest taka. Cały czas ubywa, bo pracownik pobiera pensję moją, a nie powinien. O, to ten będziemy sobie zbierać na to tego. To ten ma aż 9 metrów szerokości, 14 tysięcy litrów pojemności, więc git. To ten ma tyle. O. Więc trochę gorszy. Na razie się w to nie bawię. O, w to. W gnojowice się na razie nie bawię, bo do tego ja bym musiał na przykład sprzedawać pszenicę tam na tym, na biogazowni, ale to jest ta pszenica, czy rzepak, czy kukurydza, to jest to słabe. Czy trawy to jest mi szkoda, bo to dla mnie to jest dla krów pożyteczne i dla owiec, bo dają mleczko i... Czekajcie, co one jeszcze dają? Głupi już jestem. Mleczko i wełnę. W ziemniaki też się nie bawię. O, i na tego będę zbieram. Bo ten jest lepszy. Dobra. Jak on tu sieje? Na razie dobrze. Więc dzisiaj tylko powiem tak, że będą siewy kukurydzy. I nic więcej. Zobaczymy, co u moich krów. Krówki robią mleczko, więc cieszy mnie to. Owieczki też robią. Pokażę u krówek sytuację. O tak, jest u krówek. No i na to będziemy za niedługo pole. A to jeszcze przyszłość, żeby na to zarabiać. Później sobie jeszcze kupimy to, to i będę już miał dawno tego case'a takiego czerwonego, to więc będzie git. No nie? Z tym wszystkim w ogóle, bo to tak się męczyć z tym takimi małymi maszynami, no to trzeba rozbudować, no nie? No. No. Zgadnijcie, którego ja to nagrywam.
11 sierpnia. No nie? Po jakim dopiero <laughs> czasie? No, wy to macie tam co parę dni te odcinki, to w ogóle inna filozofia. Ja kiedyś nagrywałem tam te pierwsze odcinki, do 40 odcinka, to ja to dopiero jeszcze w marcu nagrywałem, w kwietniu nagrywałem. A to nagrywałem, teraz to nagrywam, no nie? A wam ten odcinek to nie wiem, może wleci, poczekajcie. A dzisiaj jest niedziela, w środę albo w czwartek wleci ten odcineczek, szczerze powiem, tak? Od serca, bo wiem, kiedy wejdzie, bo znam godzinę i dzień. No godzinę <laughs> zaś szczerze to tak się przyznam, że nie znam, bo nie wiem, kiedy będę miał czas to wrzucić, ale wrzucę na pewno w czwartek albo w środę. No nie? To obiecuję już na przyszłość. O. Dobra. No i co? To by było na tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku na siewach rzepaku i pszenicy. No nie? Więc, o, tutaj dokończę. O, światełka się zapaliły, czy już noc. Jak ten dzień szybko w farmingu zlatuje, no nie? No i co? To by było na tyle. Ja was żegnam i widzimy się później, no nie? Więc na razie, no nie? Bye!